My name is Henner. I'm from the Philippines.
Jestem Henner, pochodzę z Filipin i mam trzydzieści dziewięć lat.
I'm thirty-nine years old. I have this problem with my nose since two thousand four.
Od dwa tysiące czwartego roku mam kłopot z nosem.
This is how I live my life.
Cały czas muszę nosić maseczkę, żeby ludzie na mnie nie patrzyli.
I wear this mask to prevent people from looking at me. It started as a pimple.
Najpierw pojawił się drobny pryszcz.
It produces bad odor, feels heavy.
Teraz mój nos wydziela przykry zapach i wydaje się ciężki.
It really hurts me a lot, especially when I touch my nose.
Bardzo mnie boli, zwłaszcza kiedy go dotykam.
Even if I move my face and it's shaking, while it's shaking, it's painful.
Nawet kiedy poruszam głową, nos się trzęsie i sprawia mi ból.
Every time I go to a public place, people are laughing at me or talking at me.
Kiedy odwiedzam miejsca publiczne, ludzie się ze mnie śmieją albo mnie obgadują.
I feel embarrassed and outcast.
Jest mi głupio. Czuję się jak wyrzutek.
I don't like to be treated this way.
Nie lubię być tak traktowany.
My job has been affected because a lot of customers and suppliers.
Cierpi na tym moje życie zawodowe.
Even i-, if they don't say anything, just looking at me the way they look at me, I, I feel different.
Klienci i dostawcy często nic nie mówią, ale widzę, jak na mnie patrzą. Czuję się przez to inaczej.
Genner?
Henner?
My wife helps me a lot.
Żona bardzo mi pomaga.
Every time I get angry, she always makes me calm.
Kiedy się złoszczę, zawsze mnie uspokaja.
She always reminds me of my old self.
Przypomina mi, jaki byłem dawniej, ale każdego ranka, kiedy się budzę, czuję gniew i smutek.
But every time I wake up in the morning, I, I'm, I'm very much a mixed emotion of anger and sadness because of this, this thing in my nose.
A wszystko przez to, co mam na nosie.
Go ahead and have a seat, and Doctor Lee will be right in, okay?
Proszę usiąść, doktor Lee zaraz przyjdzie.
Thank you. You're welcome.
Having this burden in my life, I'm falling apart inside.
To brzemię sprawia, że czuję, jakbym się wewnętrznie rozpadał.
Okay, girls, I'm ready for my next patient.
Jestem gotowa.
Who do you got?
Co mamy?
We have a gentleman from the Philippines, and he has some bumps on his nose.
Pacjenta z Filipin ma zniekształcony nos.
They came all the way from the
Aż z
Yeah.
Philippines?
Filipin?
Really?
Yep, just to see you.
Przyjechał tu specjalnie, żeby cię zobaczyć.
That's a long way to go for bumps on the nose. They're
Yeah.
Jechał z tak
pretty, it's pretty
They're pretty
daleka z powodu
prominent.
prominent, yeah.
pryszczy na nosie.
All right, I'm gonna go take a look.
Są duże.
He's in room, what room
Zbadam go.
Room
W
is he in?
six.
którym jest gabinecie? W szóstce.
Thank you. All right. Hi, is it Genner?
Cześć. Jesteś Genner?
Hi. Is that how you say your name?
Yes.
Tak to się wymawia?
Hi, I'm Sandra, Doctor Lee.
Mam na imię Sandra, miło mi.
Nice to meet you, Doc.
Nice to meet you.
Wzajemnie, witaj.
Welcome. You came from pretty far, I hear.
Przyjechałeś z daleka.
Yeah, from the Philippines.
Z Filipin.
I feel honored that you came so far to see me.
To dla mnie zaszczyt.
Yeah.
And I think I know what we're coming here for, huh?
Chyba wiem, jaki jest powód twojej wizyty, jasne.
It's, uh, this growth on your nose.
Chodzi o tę
Yes.
How long have you had this for?
narośl na nosie, tak? Od dawna ją masz?
I believe it started last two thousand four.
Zaczęło się w dwa tysiące czwartym roku.
fourteen years ago or, or so, right?
czternaście lat temu.
First, I thought it was just an ordinary pimple.
Myślałem, że to zwykły pryszcz, ale ciągle rósł.
And it just kept coming, huh?
Yeah.
Tak.
Do you feel like it's still growing or it's kind of stayed about the same?
I nadal rośnie?
Yes, it keeps on, keeps on growing.
Tak, zwiększa się.
Okay. You know what this is called?
Wiesz, jak to się nazywa?
No.
Nie.
Rhinophyma.
Guzowatość nosa.
Rhinophyma.
Yeah. Rhinophyma is like a thickening of the skin, in particular on the nose.
Dochodzi do zgrubienia skóry, zwłaszcza na nosie.
It's actually an extreme form of rosacea.
Jest to ekstremalna forma trądziku różowatego.
Ah.
Um, oftentimes what you'll get with rosacea is you'll get the
Często sprawia, że skóra jest zarumieniona.
Yes.
redness, you'll flush.
Mm.
You do do that, you do
Ty też się
Yeah.
flush, and
rumieniłeś?
It happens all the time.
sometimes, and then there's also pimples that kind of associate with rosacea, like little breakouts.
Cały czas. Czasami pojawiają się też pryszcze.
Those are the two other stages of rosacea.
Są to dwa pierwsze stadia trądziku różowatego.
The third stage, the more severe form of rosacea, is what you have, rhino.
Guzowatość nosa to trzecia forma tej samej dolegliwości.